Witamy w H T V, jesteśmy dzisiaj na meczu Hutnika. Rozmawiamy z naszymi najmłodszymi kibicami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz nam, jak masz na imię?
Kasia.
Mam na imię Mirosław Tabor.
Kamil Hoffman. Emilka.
Sebastian.
Natalka.
Który raz już jesteś na meczu? Dawno, od dawna chodzisz na mecze?
Tak.
Tak, byłeś już pięć razy czy więcej?
Więcej. Tak.
Byłaś już ile razy?
Nawet nie wiem.
Nie liczyłeś.
Nie wiem.
Tyle razy już byłeś, że już nie liczysz, tak?
Tak, tak.
No, od niedawna zacząłem chodzić, ale już długo trenuję na Hutniku.
Dwa lata. Pierwszy raz.
Pierwszy raz. A powiedz, jak ci się podoba?
No jest fajnie, ale szkoda, że jeszcze nie ma żadnego gola.
A powiedz nam, masz jakichś swoich ulubionych piłkarzy?
Z Hutnika? No, bardzo lubię y, Świątka i Nawrota.
Powiedz, a z kim przychodzisz na mecze?
Z mamą.
Tylko z mamą?
Tak.
Z tatą. Z tatą. Z tatą.
E, powiedz, możesz zaśpiewać nam jakąś e, przyśpiewkę meczową?
Y, no, mogę.
No to daj.
Kto wygra mecz? Hutnik!
Kto wygra mecz?
Hutnik!
Kto wygra mecz?
Hutnik!
Kto wygra mecz?
Hutnik.
Kto wygra mecz?
Hutnik!
Kto wygra mecz?
Hutnik, hutnik, hutnik.
Hej, Hutnik, gol! Sialalala. No i teraz ty. Sialalala la la la. <laughs> Dobra, dziękuję ci bardzo.